Ja zawsze, zawsze to podkreślałem, że my mamy teraz trudno, bo mamy wgrane pewne automatyzmy i my je musimy nadpisać. Dlatego ta zmiana jest trudna, dlatego to wymaga tak wielu rzeczy. Teraz my, wykonując tą pracę, niby wykonujemy ją dla siebie i swoich dzieci, ale prawda jest taka, że wykonujemy ją dla wszystkich przyszłych pokoleń. Tak? Jeżeli wychowamy pokolenie, które doświadczy zupełnie innego wychowania, to jest szansa, ale to właśnie to jedno dziecko, któreś z tych, które nie doświadczy tego tradycyjnego wychowania, tylko doświadczy tego takiego z szacunkiem, ono w jakiś sposób na przykład za 10-20 lat zmieni świat na lepsze, tak? Bo uchroniliśmy je przed czymś. To jest ten efekt motyla, tak? To może być dziecko, które zamiast w wieku 25 lat na przykład zapić się na śmierć, w wieku 40 lat zostanie przywódcą jakiejś, nie wiem, organizacji i uratuje nas przed jakimś nieszczęściem, które miałoby przyjść, tak? Nie wiemy tego, ale każda ta zmiana jest zmianą na lepsze i zmieniamy to dla mnóstwa przyszłych osób, więc nawet w kontekście jednej rodziny ułatwiamy to zadanie naszym dzieciom. One za 20 lat będą się i tak musiały wiele rzeczy nauczyć, przepracować swoje własne traumy, swoje własne automatyzmy, ale może będzie im troszkę łatwiej. Jeżeli, kurczę, nie przypomnę sobie teraz, kto to powiedział, chyba Neufeld, ale nie pamiętam, że jeżeli rodzice dali ci tyle różnych rzeczy, których chcesz się oduczyć, a ty dasz swoim dzieciom tyle, to to jest kupa świetnej wykonanej roboty. W sensie naprawdę powinieneś cieszyć, że udało się przekazać po prostu tego trochę mniej i nasze dzieci znowu będą miały tego tyle, może im się uda przekazać tego tyle.